Siła na 16 maja. Nie przerywaj łańcucha. Każdy dzień to ogniwo. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że będziesz konsekwentny. Dziś nie przerywaj. Niech twój spokój będzie pierwszym zwycięstwem, twoja cisza tarczą przed impulsem. Jak mówił Epiktet, jeśli dziś zachowasz spokój w obliczu zaczepki, to już jest dowód, że się rozwijasz. To nie rewolucje, lecz rytuały zmieniają człowieka. Codzienność jest duchową dyscypliną. Dziś tylko jeden dzień, ale od niego zależy wszystko. Droga na 17 maja. Stawanie się stoikiem to praca na całe życie. Nie pytaj, czy już jestem gotowy. Pytaj, czy dziś zrobiłem coś lepiej niż wczoraj. Nie czekaj na oświecenie. Praktykuj cierpliwość, uczciwość, spokój. Droga do siebie to nie punkt docelowy, ale nieustanne doskonalenie. Każdy moment to okazja, by być sobą prawdziwie. Twoje potknięcia to nie porażki, to ślady rozwoju. Idź dalej, nie idealnie, ale szczerze. Obecność na 18 maja. To, jak robisz jedną rzecz, pokazuje, jak robisz wszystko. Nie czekaj na idealny moment. Uczyń ten moment ważnym przez swoją uważność. To, co robisz teraz, ma znaczenie. Nie chodzi tylko o zadanie. To próba twojej obecności i jakości. Nie odfajkowuj życia. Przeżywaj je. Słuchaj bez przerywania. Oddychaj głębiej. Zmywaj naczynia, jakby to była modlitwa. Każda chwila coś mówi o tobie, a ty mówisz światu: jestem tu.
Praktyka na 19 maja. Ucz się, praktykuj, ćwicz. Wiedza bez działania to tylko cień. To, co słyszysz, nie wystarczy. To, co powtarzasz, zostaje w tobie. Jak sportowiec, ćwicz to, co jest ważne. Nie tylko wtedy, gdy jest łatwo, zwłaszcza wtedy, gdy jest trudno, bo w chwili próby odwołasz się nie do teorii, ale do tego, co zakorzenione w tobie. Twoja praktyka to twój duchowy mięsień. Niech dziś będzie twoim dojo. Niech myśl stanie się ruchem. Niech twoja mądrość stanie się czynem. Jakość na 20 maja. Liczy się jakość, a nie ilość. Nie musisz przeczytać tysięcy książek. Wystarczy, że choć jedna przemówi do twojego wnętrza. Nie szukaj więcej, szukaj głębiej. Lepiej znać kilka prawd, niż rozpraszać się tysiącem informacji. Nie chodzi o to, ile masz na półce. Chodzi o to, ile masz w sobie. Pustka może być pełna, gdy wybierasz to, co istotne dziś. Postaw na jakość. W czytaniu, w myśleniu, w miłości, w życiu.
Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas z naszymi stoickimi refleksjami. Jeśli choć jedna myśl poruszyła Twoje wnętrze, wróć do niej. Każdy dzień to nowa okazja, by żyć głębiej, czuć świadomiej i działać z wartością. Pozostań na drodze mądrości. Studiuj te prawdy, które nie przemijają, bo to nie świat ma się zmieniać, ale Ty. Do usłyszenia w kolejnych odsłonach. Zew Ducha.